Ogórki rosną jak szalone. Tani super pokarm, który każdy ma w kuchni. No może prawie każdy. Jaki jest najlepszy sposób na dokarmianie ogórków, aby uzyskać dobre zbiory? Skorzystajmy z taniego i sprawdzonego produktu, który zapewni nam duże zbiory i chrupiące owoce. Nie ma nic prostszego niż przygotowanie nawozu do ogrodu i roślin w domu. Jest tani i wydajny. W szczycie sezonu sadzenia pytanie, jak dokarmiać ogórki, staje się istotne. Wcześniej mówiłam, że zwykłe drożdże to sprawdzony nawóz do storczyków i róż. Jest również stymulatorem wzrostu ogórków i innych warzyw. Co dają drożdże naszym ogórkom? Ogólnie rzecz biorąc, odżywka drożdżowa dla roślin służy jako źródło witamin i minerałów. Sadzonki są mniej wyciągnięte i nie chorują, dobrze znoszą przesadzanie. Top dressing drożdżowy aktywuje również wzrost systemu korzeniowego. Liczba procesów korzeniowych wzrasta do dziesięciu razy, a okres rozwoju zmniejsza się o dwanaście dni. Ponadto drożdże poprawiają skład gleby, nasycają ją azotem i fosforem, tak niezbędnymi do rozwoju roślin. Jeśli użyjemy drożdży do ogórków, liczba zalążków wzrośnie i będzie mniej pustych kwiatów. Również ilość pustych owoców zmniejszy się o połowę. Jak przygotować płyn drożdżowy do ogórków? Do dokarmiania ogórków drożdżami można używać zarówno mokrych, jak i suchych drożdży. Do przygotowania roztworu potrzebna będzie nam ciepła woda, tak w temperaturze około trzydziestu stopni Celsjusza i duży pojemnik. Musimy pamiętać, że podczas fermentacji objętość mieszanki może wzrosnąć półtora raza. Niektóre przepisy mogą wymagać również mleka i cukru. Odżywianie drożdżami. Przepisy, które podaję. Pierwszy sposób to sto gramów mokrych drożdży rozcieńczamy w jednym litrze ciepłej wody. Następnie całość musimy wymieszać łącznie do dziesięciu litrów wody. Możemy użyć roztworu do podlewania dopiero po trzech czterech godzinach. Drugi przepis to sto gramów drożdży rozcieńczamy w jednym litrze mleka. Po kilku godzinach rozcieńczamy całość do dziesięciu litrów. Takie rozwiązanie jest bardzo skuteczne jako oprysk dolistny, ale może być również stosowany do nawadniania.
Kolejnym przepisem będzie dziesięć gramów suchych drożdży i dwie łyżki cukru rozpuszczamy w jednym litrze wody, pozostawiając na około dobę. Następnie rozcieńczamy pięcio-sześciokrotnie i podlewamy rośliny. Czwarty przepis będzie to już przepis do ogórków szklarniowych. Musimy połamać stary bochenek chleba na kawałki i zalać ciepłą wodą, tak około pięciu do siedmiu litrów. Dodajemy sto gramów cukru i sto gramów mokrych drożdży. Po trzech dniach roztwór ten należy rozcieńczyć wodą pięcio-siedmiokrotnie i użyć do podlewania, wzmacniając system korzeniowy. Co ważne, roztworów drożdżowych nie można długo przechowywać. Nawóz nanosi się na wilgotną glebę, aby nie spalić korzeni. Na koniec grządkę należy ponownie polać czystą wodą. Zauważmy również, że drożdże znacznie zakwaszają glebę, dlatego na kilka dni przed podlaniem należy posypać grządkę popiołem drzewnym lub mielonymi skorupkami jajek. Jedna łyżka proszku na jeden krzew ogórka. Jakie rośliny można karmić roztworem drożdży? Doświadczeni ogrodnicy twierdzą, że wszystkie rośliny ogrodowe i domowe uwielbiają drożdże. Roztworem drożdżowym z powodzeniem, z powodzeniem podlewa się nie tylko ogórki, ale także pomidory, paprykę, cebulę, bakłażany. Rośliny zasilane w ten sposób szybciej zyskują siłę i dają większe plony.